Siemanko widzowie, dzisiaj wam pokażę przejazd kolejowy na mapie, nie pamiętam jakiej, ale za niedługo, pod koniec filmu, nawet w opisie będzie nazwa. Więc zaczynamy od prezentacji przejazdu kolejowego. Przejazd kolejowy jest ze Stanów Zjednoczonych. O, tutaj tak przybliżę troszeczkę ekran. Proszę bardzo. Tutaj mamy sygnalizator ze Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, widzowie, jaka kategoria, bo tutaj jest podwójna droga. Pierwsza i druga droga. Proszę bardzo. Tutaj mamy sygnalizację świetlną. Proszę bardzo, tutaj mamy jeszcze przejście. Pokażę. I tutaj mamy na boku tę drogę, no bo tutaj ja stoję. I tutaj jest taka droga. I tutaj jest też tam drugie przejście. Niestety, widzowie, co jest utrudnieniem, że jest po prostu ciemno. Więc czas na przelot pociągu. Więc zaraz się widzimy. Więc widzowie, przejazd kolejowy się zamyka. Proszę bardzo. I przejazd kolejowy się zamknął. Tutaj zaraz będzie jechał pociąg, więc zaraz się widzimy. Więc widzowie, już jedzie pociąg. Chyba, o, jedzie już, widać. I przejedzie Amtrak przez przejazd kolejowy. Proszę bardzo, przejechał pociąg. Nawet przejeżdża. I przejechał pociąg. Więc widzowie, przejazd kolejowy się otwiera. Proszę bardzo. Więc widzowie, dziękuję za oglądanie. Zapraszam na subskrypcję kanału. Więc pa!